Zeromotorcycles S wersja 2024, elektryczny motocykl odpowiadający pojemności 125 cm3, który ma wiele zalet. Jeśli chodzi o osiągi, zaczynamy od baterii. Mamy pojemność 14,4 kWh, ale to bateria, która jest rozwojowa i może osiągnąć maksymalnie 17,3 kWh. To ewolucja, która odbywa się w salonie z aktualizacją oprogramowania. Mamy zasięg w mieście 248 km. 182 km zasięgu w trybie mieszanym, a na autostradzie 162. Na baterię mamy 5-letnią gwarancję bez limitu kilometrów. Poziom mocy silnika. Trzymajcie się, tu zaczyna się robić ciekawie, bo mamy moc nominalną 11 kW, co odpowiada 15 koniom mechanicznym, ale która wzrasta do 45 kW w szczycie, 45 kW, co odpowiada 60 koniom mechanicznym. Jeszcze raz dla elektrycznej motocykli. To szaleństwo. Mamy 132 Nm momentu, brutalne i progresywne przyspieszenie oraz maksymalną prędkość 139 km na godzinę. Mamy łączność 4G w motocyklu, aplikację. Mamy tempomat, przednie i tylne oświetlenie LED, chociaż kierunkowskazy pozostają halogenowe. Motocykl waży 220 kg i jest bardzo dobrze wyważony, naprawdę w ogóle nie czuć wagi. Mamy ekran, który jasno wyświetla informacje i ergonomiczne sterowanie. Przyspieszenie jest naprawdę niezłe, od 0 do 50 jest ultra dynamiczne. Podobnie z 0 do 100 to dość imponujące. Dla 125 cm3 mamy niesamowitą moc i przyspieszenie z godnym szacunku zasięgiem oraz maszyną ultra dopracowaną, technologiczną i futurystyczną. Bateria jest modułowa, więc pozwala na stopniowe zwiększanie jej pojemności. Można kupić wersję podstawową i później przejść na wersję wyższą. Cena pozostaje jednak wysoka, zaczyna się od 17 tysięcy euro i na pewno dla odpowiednika 125 cm3 to nadal dość drogo. To jest motocykl elektryczny, który bardzo mi się spodobał, naprawdę to była wielka, wielka miłość od pierwszego wejrzenia. Testowałem go przez weekend i szczerze mówiąc to była czysta przyjemność. Testowałem też Zeromotorcycle wersję S 2023, więc jeśli interesują Cię te motocykle, zrobiłem naprawdę pełne testy na kanale YouTube. Zamieszczę link do tych motocykli w opisie tego filmu. Polub i zasubskrybuj, jeśli Ci się podobało.